Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. Dziś mata na zielono. Mamy tu ekstra linię, Cash Royal, Żabka Szczęścia i Green Money. Oczywiście dobór zielonych zdrapeczek to całkowity przypadek. I kochani, próbujemy z tych trzydziestu złotych namnożyć jak najwięcej. Także robaczki, zostańcie z nami, bo już zaczynamy. A rozpoczniemy sobie Green Money. Na dobry wysyp gotówki na dzień dobry. Zdrapka z numerem czterdzieści pięć i ruszamy. A szukamy oczywiście wygrywającej liczby albo worka z pieniędzmi. I zaczynamy. A zaczynamy od dwunastki wygrywającej. Dalej trzydzieści dwa będziemy szukać. Trzydziestki, o i słusznie Henio podpowiada, że trzydzieści jeden. Także kochani, trzymajcie kciuki, żeby te liczby się znalazły o tutaj poniżej. A zaczynamy od trzydziestki piątki. Dalej mamy dziewiątkę. Kolejna dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć. No te trzydziestki się trafiają, ale nie te, które powinny. O i proszę, mamy trzynastkę, odwrotność trzydziestki jedynki. Dalej mamy trzydzieści trzy, jedenaście i ósemka się znalazła. I na końcu w tym rządku dwadzieścia dziewięć. A więc ostatni poziom. Zaczynamy od czternastki, osiemnaście, trzydzieści cztery, szesnaście i na końcu żegna nas dwójeczka. Także kochani, niestety się nie udało w Green Money, zdrapka pusta. No to kolejna zieloniutka piękność, żabka szczęścia z numerkiem czterdzieści cztery tym razem. I szukamy wygrywających liczb. A wygrywają w tym przypadku dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, szóstka i dwadzieścia osiem. Ale tych dwudziestek nam tu namnożyło. Zaczynamy od siódemki, czyli niedaleko już byliśmy. Dalej dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, no tak krążymy, krążymy, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, no trzydziestek w ogóle nie mamy, czwóreczka, szesnaście i na końcu dają nam czternastkę, która niestety w wygrywających się nie pojawiła. Pusta, czyli dwie mniejsze zdrapki, obydwie puste. A więc przechodzimy już do Cash Royal z numerkiem tym razem jedenastym. I co będziemy szukać? A będziemy szukać monetek, diamentu albo wygrywającej liczby. Także kochani, trzymajcie kciuki, bo już zaczynamy. A wygrywają w tej zdrapce czterdzieści jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt cztery i dwadzieścia siedem. A dają nam pięćdziesiąt osiem, jedenaście, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem. Dalej mamy czterdzieści sześć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt sześć i trzydzieści jeden. Jesteśmy w połowie zdrapki, wygranej na razie nie widać, ale może i wszystko przed nami. Następny rządek zaczynamy dziewiętnastką, dalej mamy trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści cztery i już końcówka, ostatni rządek trzydzieści, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dwanaście, pięćdziesiąt siedem i osiemnaście. No i niestety i w tym przypadku wygrana się nie pojawiła. Także kochani, ostatnia nadzieja w ekstraliniach z numerkiem jedenastym i zaczynamy. A zaczniemy sobie od szukania kraba i czapki. A więc krabik i czapka. Tu mamy krabika. Tu się pojawia czapeczka, jest i krabik kolejny.
Tu mamy jeszcze kraba. No i to na tyle. To jedziemy dalej. Kości i klucz. Kości tu na samej górze mamy. Tu są kolejne. No, troszkę tych symboli nam wpadło. Dalej mamy koronę i balony. A więc szukamy. Korona się pojawia. Balony również mamy. Tu są kolejne. No, w tych nowych liniach bardzo ładne, wyraziste kolorki są. No, jak na razie nam ładnie tymi symbolami sypie. Mam nadzieję, że tak do końca zdrapki będzie. Kolejne symbole. Teraz szukamy podkowy i klapek. No to podkówka już tu jest. Tu mamy kolejną i jeszcze jedna. Tu mamy następną. No i tu już na dole nic. No to dalej, kolejne symbole. Arbuz i gwiazdka. Czy my tutaj arbuzika gdzieś mieliśmy i gwiazdkę? Gwiazdka jest. Tu jest kolejna. No i arbuz się ulokował na samym dole. Słonko i słoń. No to lecimy. Słonko i słoń.
O, tu dopiero mamy słoniki. Ale słonka nie było. A nie, słonko jest tutaj na dole. A więc jednak moja skucha. To teraz leżak i piłka. Więc szukamy leżaka i piłki. Piłka jest. Tu mamy drugą piłkę, ale leżaka nie widziałam nigdzie po drodze. No to kolejne symbole. Lody i kwiat. Lody są. Tu jest kolejny lód. I kwiatek też się znalazł na samym dole. Kolejne. Diament i dzwon. Dzwon jest. Tu mamy kolejny dzwoneczek. Tu jest następny. O, i diament nam też wpada. No i to by było na tyle. Kolejne symbole. Księżyc i rower. To lecimy. Rower mamy. Jest i drugi. A i to by było na tyle. Księżyca w ogóle nie było. To teraz czas na rolki i na serduszko. Rolki i serduszko. Rolka jest. Jest i kolejna. Tu mamy jeszcze jedną. Ale serduszka nie było. To następne. Heniu i cytryna. Więc szukamy. Cytryna jest. Tu mamy kolejną. A Henio też zawitał w zdrapeczce. O, tu mamy natłok cytryn.
I tu jest jeszcze jedna. No dobra, dwa ostatnie symbole. Łódź i okulary. Zobaczymy, czy nam coś tutaj wniosą. Łódź jest, ale nie mieliśmy tęczy. Tu mamy łódź, ale nie było motylka. O, fiu, fiu. Wygląda na to, kochani, że cały zielony miksior jest pusty. Kontrolne literki różne. A więc podsumowanie dzisiejszej zabawy jest takie, że wszystkie zdrapeczki dziś mieliśmy puste. Także, kochani, na wkładzik trzydziestu złotych odzyskaliśmy równe zero, ale przynajmniej dobrze się bawiliśmy. I Wam powiem, że teraz chyba na kolejny odcinek dobiorę sobie zdrapki koloru czerwonego. Zobaczę, co ciekawego znajdziemy i tak sobie chyba z Radkiem zrobimy jakiś challenge. A tymczasem, kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie kciuki za kolejne drapingi. Ja życzę Wam ze swojej strony wszystkiego dobrego, o wiele trafniejszych zdrapek niż te dzisiejsze moje tutaj na odcinku. Do następnego, kochani. No to pa!